No i tutaj kowallo, dzisiaj gramy na serwerze CraftMC. To jest moim zdaniem najlepszy polski serwer Bed Wars. Jest tutaj wiele fajnych rzeczy, w ogóle to jest moim zdaniem fajny serwer. Zagramy sobie na dwójkach, ponieważ na solo jest mało graczy i wyjdzie, że są 4 albo 5 osób na ręce. Co jest, nie? Więc zagramy na dwójkach, gdzie jest dużo graczy. No więc możemy Nie. Ja idę, chłopie. Kolejny, który chce obudować łóżko. Na początku. Jeszcze sąsiada nie rozwaliliśmy. Dobra. Skoczę tam nie. Kurczę. Ach, dobra, czekaj, tak zrobię. No nie no. Jedno. Dobra. O. Nie miałem szans, no. No. Mogłem sobie TNT Jumpa powiedzieć, ale oni mieli Flintstone'a, nie? To nie mogłem, nie? Aha, chłopa budowuje ładnie. No znowu. O Jezu, no kurde, jeszcze nie kupiłem tego, co chciałem, jak jestem głupi. Dobra. Ja już nie kupiłem tego, co chciałem, to jeszcze wydałem na niepotrzebnie na kolejny miecz. To nie przez makro. Nie. Nie myślcie sobie, że mam makro. Ja, no ja! Dlaczego no? Nie rozumiem tych ludzi. Ja biję ich, oni sobie siedzą normalnie na moście. Oni mnie raz klepną i ja... Co? No zabij go no. Chłopie. Dobra, ten chłopiec pewnie nubem jeszcze. Zresztą kupię sobie zaraz łuk. Po takich ludziach można się tego spodziewać. To ja wychodzę z tej arenki. Boże, co ten stone nam... W sumie ten stone by nam uratował życie, gdyby nie to, że ten ktoś mnie tak wykręcił.
Aha. No dobra, czyli nuby, exact nuby, totalne, łuki kupują, dobra. Nuby. PogChamp. Jeszcze jeden TNT, jedno TNT. To nie było miecza kamiennego? Nie. Pewno. Dobra. Szczerze to bym wolał zupełnie ewidentnie grać samemu. No bo trafią się nuby. W sensie kolega się trafi noob. A ja pierdzielę! Jezus! No dlaczego? No? Bo spamerzy, no. No jeszcze... Dlaczego, no? Dlaczego? Jeśli chodzi o ten serwer, serwer jest dobry, ale ma beznadziejne community, bo na tym serwerze, no, jak grasz dwójki, to jest słabo. Po community dwójkowe, nie? No patrzcie, no, kiedy ja idę do nich, oni mają łuk, grać nie umieją i tylko flexują się przed kolegami, że umiemy grać, bo zabijamy człowieka z łuku. I robimy takie gówna. I spadamy od TNT. No to to nie jest nubskie, proszę państwa. No weźcie to. O Jezu. Czyli on chodzi ciągle na diaksy, a nie kupi nawet nam prota. Nawet healpoola za jednego diaksa. Oni udają chyba. Żeby takim nubem... No dobra, przynajmniej Sharpnessa kupił. No będziemy tak się z nimi tłuc, trudno. Życie. Jest niesprawiedliwe. To jest ten remis z łukiem. Dobra, poradzisz sobie z nim. Jak się sobie nie poradzi, to ja wychodzę z tej arenki. Jeżeli mam grać z człowiekiem, który Bowsamera sobie nie poradzi. Dobrze, poradził sobie, brawo. Brawo. Przynajmniej łuku nie ma. Pog. Ja teraz...
Dobra. No ale teraz muszę wykombinować, jak to zrobić, bo ja mam kill off, nie? Ja nie mam TNT, nie? Muszę tutaj... Co? Dobra, co muszę... Jak muszę to zrobić? Muszę do nich tam podejść. Na pewno. Muszę tam podejść do... O, kiedy dostajesz to... Dobra! Pog! Pog jump, dobra. Gituwa. Dobra, widzicie teraz, poznaliście moc kowallo. A teraz tylko rozwalić tego ostatniego. Jeszcze żyje? Kurde, nie no! Jeżeli... Proszę, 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 nie znów, nie znów, nie znów, nie znów. Jest! Dobrze! Wiem, że się cieszę z rozwalenia sąsiada, ale ci sąsiedzi byli tacy uporczywi. Super. Pog, pog, pog totalny. Ale teraz sobie pozbieram na seta. Dobra, jest dobrze. Jest bardzo dobrze, ludzie. Perfekcyjnie, więc wręcz jest. Tak jest, ludzie. Perfekcyjnie. Czerwoni nie żyją, niebiescy żyją, to idziemy nad niebieskich. Mam toolsy, więc nie potrzebuję TNT. Teraz nie chcę spać, więc jak się buduje. Napiszcie w komentarzach GG, a przypnę wam serduszko. Dobra, wywalone. W sensie idę do nich, ale... Dlatego. Co to było? Raz go hitnąłem, tylko ja. Dobra, jak nie będą żyć w sumie. Co jest? Jezu, no co tutaj to gówno robi? Dobra, budujemy się do góry teraz. A będziemy wkurzającymi ludźmi teraz. Nie, no kolejny! Nie, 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 nie.
No co ja miałem zrobić, widzowie, no? No co no? Dowalał mnie z łuku, nie miałem co zrobić, no. No Jezu, no. Grać z nubami to jest wyrok śmierci. To jest taki wyrok. To jest jak wyrok. Żartuję, ale i tak. Przepraszam, telefon do mnie dzwoni. Dobra. Lecimy na nich, ale od czerwonych pójdziemy. Czerwoni się to byli na diaksy. Aha, a dobra, to diaksów. To od ich diaksów w sumie. Chodź. Nie. Oj. Kurde no. Nie da się grać. No nie da się. No fireballi, z łuków. Z protami 40 tysięcy. Dobra. Lecimy z nimi. Czerwoni? Aha, pewnie tamten niebieski się z czerwonym. Dobra. Ja się wystraszyłem, że czerwoni nas jeszcze idą i są nie na niewidce albo coś. Dobra, pok. Maca i Witka. Jak mówiłem tutaj. Chodź, Maca i Witka. Pog. Ez. Fajnie. To było idealne. Perfekt. Myszka mi zleciała, ale radziłem sobie z nim, bez kitu, radziłem sobie z nim. Dobra. Ludzie. Koniec. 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 Koniec tego odcinka, do widzenia. Bum!